Siema, siema widzowie, dzisiaj gramy sobie w Scary Shawarma. Jako pierwszy na kanale gramy w Scary Shawarmę i jest ze mną dzisiaj. No dawaj, wychodź, wychodź.
Siema widzowie!
To mój kuzyn Wojtek i nie wiem, czy go słychać w ogóle i nie wiem, czy mnie słychać, więc Wojtek, wchodzimy, co?
Mhm.
Tryb fabularny. Fa fabularny, a nie, bo to jest na jedną osobę. Nie, jak, jak chcę stąd wyjść? Jak chcę stąd wyjść? Halo?
A nie gramy normalny?
Nie, tryb fabularny. Chodź tutaj. Chodzimy.
A fabularny to ten norm, norm, normalny?
Krótka zmiana. Yy, co?
Fabularny. E, fabularny, który teraz wybraliśmy, to ten to jest normalny?
Tak, to jest normalny.
Dobra.
Yy, ale po, pomijamy sam, samouczek, bo wiemy wszystko. Przynajmniej, przynajmniej chyba.
Tak, ja już grałem.
No, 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 no.
I, i ty wiesz, i ty wiesz, którzy są zainfekowani, a którzy nie, prawda?
Tak, trzeba na kamery patrzeć ogólnie.
To ty patrz, ja nie wiem, jak to zrobić.
Yy, ogólnie...
Czekaj, gdzie ty?
O, tutaj jestem. Ej!
Ile? Sorry, ale
Ej, u mnie laguje, nie wiem, czy u widzów też laguje. Dobra.
u mnie, u mnie też tak.
Ja pomijam tutorial, bo wiem, jak w to grać. Otwieramy lawansza. I włączyłeś grilla?
Yy, ja nie wiem jak...
Już włączyłem.
A jak to?
Yy, tutaj masz przy, przełącznik grilla. Dosłownie za sobą.
No to wiem. A jak przyłączyć to, żeby to... Nigdy nie... I tak... Co to jest?
A co?
Co się dzieje?
No nic się nie dzieje. O, przyszła klientka.
Nigdy nie patrz na...
Ej, ogólnie pierwszy klient...
Nigdy nie patrz na paskę. Nigdy.
Ej, ogólnie pierwszy klient nie może być y, anomalią, więc ją możemy obsłużyć.
A ja co robię?
Y, ty, y, ty możesz... Y, ty kręć mięso.
Okej. I nigdy nie patrz się na, na podkładkę tego, wiesz, gdzie robisz kebaba. Okej?
Co?
Nigdy nie patrz na, wiesz, tą drewnianą podstawkę.
Dlaczego?
Chyba.
Nie, ogólnie to jest tak, że o drugiej, o drugiej, yy, o drugiej przychodzi, yy, podjeżdża auto bez kierowcy i trzeba wyjść, yy, wyjść z budki, wyjść yy, z naszej budki i nie patrzeć nigdy na sklep, bo przegramy.
Jaki sklep nasz?
No tak, nasz. Bo zginiesz. Inaczej.
A czyli ten pusty samochód to, to taksi?
Boże. Uff. Nie.
Dobra, nic. Dobra, nie trzeba mówić.
Y, halo, halo, Sawalma, Sawalma. Y, jeden w cenie dwóch. Znaczy co? O, pan idzie, taki, taki dziwny pan idzie, taki, nie wiem kto to, kto to jest ten pan. Pan się wydaje normalny. Dobra, on jest git, on jest git. Możemy zrobić mu szawarmę.
Więc teraz różniasz, ja nic nie robię, tylko ty mówisz, czy on jest zainfekowany. I wtedy klikasz ten guzik, jak jest zainfekowany.
Tak, tak, po prostu, ej, po prostu, po prostu ty, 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 widzi, ty widzisz, jak profesjonalista gra w tą grę.
Ten guzik. Aha.
Bo ja grałem, bo ja przeszłem, przeszłem już tą grę cztery razy, człowieku.
Ale tutaj
Mam trzynaście tysięcy kaszy. Ka- kasy znaczy.
ja mam dziesięć tysięcy.
O, on chce dwa kepsy, o Boże.
Yy, to dwa razy mięso. Mięso będzie długo do zbierania, wiesz?
No wiem, człowieku, grałem.
Tutaj sobie.
Ej, ogólnie nie bierz takiej karteczki, to ci da klient, bo ją trzeba dać pod ladę. Bo jak ją nie dasz pod ladę, to zginiemy.
Słuchaj, i gdy klient jest uśmiechnięty, to trzeba jeszcze mu dać Pepsi.
Wiem, ale trzeba mu dać tylko Brepsi. Bo patrz, to jest Brepsi, a nie Pepsi.
A, Pepsi, bo Roblox, bo Roblox i Robuxy, dlatego ja się...
No. I te... Ej, ogólnie na klienta bez twarzy trzeba go obsłużyć, ale nie można mu patrzeć na twarz, bo zginiesz. Po prostu nie, nie wolno się na niego patrzeć.
A w tej są jumpscary? A w tej grze są jumpscary?
Yy, czasami.
To ale bym w to nie grał.
Ehm, Um, co ty, gościu? On jest dziwny. Poczekaj.
Robisz co chcesz. Nie jesteś profesjonalistą, więc robisz co chcesz.
Hmm. On jest git.
Co, może jest zmęczony? Co, może jest zmęczony?
<laughs> Może tak. Jak przyjdzie baba z kotem, to trzeba, to trzeba je zamknąć, bo to jest wiedźma. I, na, i jak będzie typ bez czosnku, to jak popatrzy na kamery, to on ci, yy, to on ci zrobi jumpscare'a, więc lepiej nie patrz wtedy na kamery.
Yy, ty to robisz.
Tak, i w ogóle widzowie, widzowie, yy, dajcie subika, lajka, yy, bo naprawdę mi bardzo, mi bardzo mało teraz yy, mam, yy, wyświetleń mi jest.
Ty wiesz co? Tak, to się zgadza.
Ma, bardzo mało, bardzo yy, słabo się wybijam i właśnie nawet jak klikniesz suba, lajka, dzwoneczek, to mi to naprawdę bardzo yy, ten pomoże, a to jest za darmo, nie musisz za to nic płacić, tylko po prostu mi pomożesz.
Mati,
No. Nie mów mojego imienia! Mów do mnie Popcat, please. Albo Popcat po prostu.
pokaż.
Co?
Wiesz co? Yy, ja zawsze, gdy robisz następne filmiki, to wiesz, to ja to lajkuję.
Oglądasz?
Tak, lajkuję też.
No to Sigma. No widzicie, bądźcie taką Sigmą jak Wojtek. Lajkujcie, subskrybujcie i tak dalej. Bo ej, ogólnie, ej Wojtek, doszło mnie słuchy, że jak, że jak zalajkujecie i, su- i zasubujecie, to normalnie yy, będziecie mieli szóstkę z matmy.
Yy, ja to zrobiłem i dostałem wszystko.
No właśnie, słuchajcie się, słuchajcie się samego tutaj. Patrzcie, to jest oryginalny Sami z temu.
Tak.
Um, Bobas przyszedł. On mi się podaje, on mi, on jest ten, on, on mi się poda, on jest jakiś dziwny.
Ogólnie... Hmm. Tak.
Dobra, poczekaj, sprawdzę. Sprawdzę go. Hmm.
Nie, on jest git.
Ej, gdy mięso będzie mówić zostań, to wiesz. Ucieczko.
Mhm. Tylko ja nie słyszę, bo muszę już sobie podgłośnić. Poczekaj, podgłośnię sobie.
Mhm.
Dobra, podgłośniłem. A co ty czytałeś teraz zasady, czy co?
Spoko.
Bo ja znam wszystkie na pamięć.
Nie, ja już to grałem tydzień temu. Nie, no nie jest tydzień.
Ja, ja już to dużo razy grałem. I ani razu mi mięso nie mówiło zostań. Ogólnie.
Ale gdy będzie mówić, to spala.
A, jeszcze Brepsi, no tak.
Brepsi. A mogę ja podawać Brepsi?
E, dobra, ale ja już dałem.
Here you go.
Bo to Brepsi dla
Thanks.
Dobra, następnym razem ja podaję Brepsi kręcę mięsa,
ciebie.
People tend to get nervous around this kind of beauty.
okej?
Gosh, happens all the time.
Okay? Był normalny.
No wiem, był. No bo był na kam- no bo byłby na kamerach dziwny.
Co?
No bo byłby na kamerach dziwny, jakby był nie ten. Jeszcze musimy pięciu klientów obsłużyć. Bliźniaczki idą. Um, co jej się z głową stało?
Zapal. I to właśnie one są anomalie.
Wiem, ale poczekaj. Poczekaj.
One shawarma, please.
Um, Okej.
Yes, one shawarma.
Poczekaj, nie, ja wyszłem na kamery. Sorry.
Alright, that will be one hundred fifty.
one hundred fifty. For both of us.
Kurde! Nie zapłaciły najgorzej, nie
Both?
You closed the window.
zapłaciły. Mogły zapłacić i pójść.
But he is still inside. He never left. We never leave.
Ej, one tu zostały. O! Poszły sobie. Popłakały się. Płak płakuniają. Ej, Wojtek.
I nie ma tu mięska. I nie ma tu części ciała, więc dobrze.
No.
Gdyby było, to znaczy, że...
Ej, ty patrz na te boczne części. Ty patrz na te boczne części.
Kolację zjadłeś?
Yy, dała, może być normalna.
Two shawarma and soda can.
Mm.
Ale ty
Not grilled, please.
Dwa razy.
Sure, that will be three hundred fifty.
E, ona jest zła.
zapłaciła.
Ona jest zła.
Już zapłaciła. Jakby co?
Dmuchaj, jak się należy.
I was literally standing here, and you slammed the window. What is wrong with you?
Bo z, za nią, y, za nią było coś. Za nią była druga, y, druga ona.
Dobrze. Widzisz? Nie ma tego strzała. Znaczy dobrze.
Ej, ale człowieku, my jesteśmy prosami. Ani jednej anomalii, a zostało nam pięć klientów.
I wtedy, i wtedy co się dzieje?
I wtedy wygramy.
Ej, jakiś mężczyzna idzie.
Um, on ci zrobi disconnecta.
I work at the gas station nearby.
A nie, to nie on.
Give me one shawarma, extra sauce. Sure thing, one hundred fifty.
A co znaczy disconnect?
Że wywala cię z gry na przykład za coś. Okej, sprawdzę go sobie na kamerkach. On ma chyba krew na tym.
Czekaj, mogę zobaczyć?
No. Tak, on ma krew.
Ja nie widzę. Ale ty robisz jak
Pewnie błąd. Pewnie błąd.
You close right when I walk up. Great service, really.
No błąd. Pierwszy błąd.
już.
Grzybol zaczyna wychodzić. Poczekaj, włączę wiadomości.
Five. If a thick fog appears.
Dobra, cicho.
A co robi? A co stanie się, gdy drzewek wyrośnie?
Yy, ta, takie coś będzie nad nami, trzeba wyjść. O, a dzień dobry, proszę pana.
Hey, one shawarma, please.
Yy,
Nie ma Demogorgona.
Sure, that'll be one hundred fifty.
Demogorgon. Jaki Demogorgon?
No wiesz, to gdy wyrośnie, coś będzie nad nami, a Demogorgon właśnie jedną mam.
Okej.
Finish.
On jest normalny. Można mu zrobić kepsika.
Czekaj. Przyznaję, że widziałem, jak coś dziwnego robi.
Nie, raczej nie. A co robił?
Mogę go sprawdzić? Eee, to mi się zdawało. Nic nie robi.
Here you go. Finally smells amazing.
Żeby...
To nie był błąd. Mówiłem ci. Słuchaj się eksperta od tej gry.
Okej. Idę na kamerę.
Dobra. Czyli już wiesz, jak odpalić kamery.
No wiem.
Yy, inspekcja, wychodź. I nie patrz się na stoisko. Patrz się w dół. Albo w ścianę musisz się patrzeć.
Dlaczego?
Bo zginiesz. Już.
Patrzysz? Już?
No. Pojechali se. Bo to była ta inspekcja.
Nie ma.
No. Ja wolę zamknąć te drzwi, wiesz?
Okej. Idę na kamerę.
Czuję się bardziej bezpieczny.
Co to to? Wow.
Mm.
Jestem na kamerach, jakby co, Mati.
Nikt nie idzie.
Gdzie ktoś... Okej. Mati, mam dziewięć minut. Musimy to robić szybciej.
O nie, ale nikt nie przychodzi. O, przyszedł dziadek.
Sprawdzam go.
Czy on jest podejrzany?
One for Boom.
Here fast.
O, czy...
Dilf Stefano.
E, on przez chwilę miał głos baby.
Co? Okej. Ale co on pisał? Co on pisze?
Um, on miał głos baby.
Hives as you said.
Felt and Nopus white catchfits.
Co?
Słyszałeś, on ma głos baby.
Nie poszedł. Poszedł. Poszedł.
Dobra, dobra, otwieram. Wash Farma. Ej, chyba zrobię piosenkę o tej grze, bo ona jest fajna. Ta gra.
Ej, co to za potwór?
E,
One shawarma, please, yeah, and make it quick. Hey, wait.
Co to za potwór był?
um, Maciek.
Don't do that, I can't think like this.
Poszedł?
Czekaj. Chyba.
On dalej tańczy.
Ej, co ten potwór?
On tu zaraz przyjdzie. Uważaj. Wyskoczył na mnie jakby co. Też dostałeś jumpscare'a?
Nie, nie dostałem.
Ja dostałem. Ja za ciebie przyjąłem jumpscare'a. E,
Gdzie?
One shawarma. Don't grill it, I like it raw. Alright, that will be one hundred fifty. Seriously, you just closed it in my face, I've been starving all day.
Ej, zapłać.
um, widziałeś, co on miał na koszulce?
Tak.
No. Pewnie poszło. Otwieram. Ja widzowie już mam taki instynkt, że, że ja wiem, kiedy oni sobie pójdą. To idzie kolejny. Jak taka C G M K idzie. Ale signal.
Patrzę na jego stronę.
Hello again, one shawarma please.
Eee, ma drugą głowę.
Jak agent?
Weren't you here before?
Ma drugą głowę za sobą.
Before, yes.
Y, co ma? Poczekaj.
It tasted warm.
Ma drugą głowę.
I like that.
Y, już chwila.
Widziałeś to?
Mhm, ale muszę cię przyciszyć.
You forgot to finish my order?
Tak.
Widzowie, raczej go nie będziecie już słyszeć.
It's alright. I remember for you.
Idę na kamerę.
Um, ej, zobacz sobie go. Um,
Co się dzieje?
chyba imprezka była.
O, słyszałem jumpscare'a.
Co?
Słyszałem jumpscare'a, ale nawet nie był straszny.
Hiya, one shawarma. Training is nothing without food.
Patrzę.
Alright, that will be one hundred fifty.
Yy,
On ma grzyba na plecach.
tak, ma grzyba na plecy.
What, you close the window before I eat?
Mm. Co to był za dźwięk?
Co się dzieje?
How can a warrior train without shawarma?
Też nie wiem.
This is a dishonor.
Dobra. Dobrze. Był zainfekowany.
On był grzybobiastym. Bambiczkiem. Okej, jakaś babka przyszła.
One shawarma, please.
Sprawdzam ją.
Late dinner?
Normalna.
For me, yes, my kids already ate, but I skipped.
Poczekaj.
Can't cook after today.
Aż sprawdzę.
That's one hundred fifty.
Dobra, jest git. Robimy jej szawarmę.
A dlaczego tyle razy z rzędu mieliśmy zainfekowanego?
No właśnie nie wiem. To gra pomyślała, że teraz znowu zamkniemy, bo, bo, bo pomyślimy, że, że to jest zainfekowany. A my jesteśmy mądrzy. Jak wy, widzowie. Wy, widzowie, jesteście pewnie mądrzejsi od nas.
Here you go.
Thank you, at least I won't go to bed hungry.
Marty,
Hmm.
muszę kończyć, pa.
Oje, widzowie, nie będzie już Wojtka, nie. Muszę sam dokończyć tam.
Czy tylko ja widziałem tamtego Mietka? Mietek schabowy. Paweł, Tusiu, pasamiczku mój. Okej, on jest. On nie otworzy.
One. Shawarma. Please.
Okej, dobra, chłopie, dam ci szawarmę.
Hello, that will be one hundred fifty. Please make the payment.
Bierzemy kepsika. Dobrze, ja się boję tak sam grać. Straszną szawarmę. Widzowie, jest dwudziesta druga. Trochę sram w galoty, nie chcę nic mówić.
Thanks.
Poszedł? Dobra, poszedł. Jestem ciekaw, co będzie następne. Siema.
Co?
Nie jestem niewidomy, jakby co i cię widzę.
Już. Już.
Śmieciu. O, nie lubię go, bo on mi włączy internet.
Hey, one shawarma and a soda.
Sure, that'll be two hundred. Just a moment, it'll be ready.
U, spoko.
Alright, hey, I know you aspirin stations. Playing in the daytime, what, are you scared of the dark? I can cut your internet any moment, don't believe it, watch.
Nie, gram w nocy jakby co. Ta na pewno. Jakieś gówno mi. No właśnie. Nie jestem głupi.
Just kidding.
Się zamknij ty. Wyglądasz Sigma, a tak naprawdę jesteś miękką. Nie powiem czym. Boże, ja mam lagi, nie wiem dlaczego jak nagrywam. Mam nadzieję, że jak...
Here's your shawarma, still hot. Thanks, but you got it wrong. Hey inspector, you there?
Boże, Maniek. Dobra, nie chcę mi się w sumie już nagrywać. Siema, elo, trzy. Pamiętajcie.